Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Marka.
Chwała Tobie, Panie.
Początek Ewangelii Jezusa Chrystusa, Syna Bożego, jak jest napisane u proroka Izajasza. Oto ja posyłam wysłańca mego przed Tobą, on przygotuje drogę Twoją. Głos wołającego na pustyni: przygotujcie drogę Panu, prostujcie dla Niego ścieżki. Wystąpił Jan Chrzciciel na pustyni i głosił chrzest nawrócenia na odpuszczenie grzechów. Ciągnęła do niego cała judzka kraina oraz wszyscy mieszkańcy Jerozolimy i przyjmowali od niego chrzest w rzece Jordan, wyznając swoje grzechy. Jan nosił odzienie z sierści wielbłądziej i pas skórzany około bioder, a żywił się szarańczą i miodem leśnym. I tak głosił: idzie za mną mocniejszy ode mnie, a ja nie jestem godzien, aby schyliwszy się rozwiązać rzemyk u jego sandałów. Ja chrzciłem was wodą, on zaś chrzcić was będzie Duchem Świętym. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Kilka lat temu, w zasadzie było to trzy lata temu, stałem się świadkiem bardzo nietypowej rozmowy, która miała miejsce na cmentarzu. Otóż rodzeństwo kłóciło się przy grobie swojej ma- zmarłej mamy i kłócili się o co? O to, że pogrzeb mamy odbył się tego dnia o konkretnej godzinie. I syn miał pretensje do swojej siostry, że wyznaczyła akurat taką godzinę, kiedy miał on ważne spotkanie w swojej firmie. I kiedy tak przysłuchiwałem się tej rozmowie, pomyślałem sobie, że wielka tragedia dzieje się w życiu tego człowieka, że nawet dla niego sprawy służbowe były ważniejsze od godnego pochowania swojej mamy. A kiedy ostatnio uczestniczyłem w uroczystościach pogrzebowych, pewien ksiądz przewodniczący liturgii powiedział, że bardzo często na pogrzebach mówi się, że odprowadzenie zmarłego do grobu to ostatnia przysługa, jaką my możemy uczynić wobec zmarłego. Ale on powiedział, że nie zgadza się z tymi słowami, bo to ostatnie pożegnanie, ta ostatnia droga To ostatnia przysługa, którą zmarły daje nam tu pozostającym na ziemi jako przysługę, abyśmy mogli zatrzymać się w tym naszym codziennym biegu, abyśmy mogli podjąć refleksję na temat życia i śmierci. Zobaczmy, że nam, ludziom tu na ziemi dany jest konkretny czas. Ile on trwa, tego nie wiemy. Kiedy Pan Bóg nas powoła do wieczności. Żyjemy w dwudziestym pierwszym wieku, kończy się rok dwa tysiące dwudziesty. Czyli możemy powiedzieć, że nasz czas życia w perspektywie tych ponad dwóch tysięcy lat to pewien niewielki odcinek, który ma wpływ na całość. Kiedy popatrzymy sobie na moment od stworzenia świata do dnia dzisiejszego, czyli te kilka miliardów lat, to zauważymy, że nasze życie taki niewielki przecineczek wieczności, która ten, tego czasu, który był przed nami, który będzie po nas. Ale jak my mierzymy czas? Bardzo wiadomo, że zegarkiem, ale za pomocą zegara, ale chodzi mi o coś innego. Zobaczmy, że kiedy musimy przeprowadzić ważną rozmowę, która może być dla nas trudna, która może przynosić nam pewien dyskomfort, to często odkładamy ją na późniejszy czas, aby ten moment nastąpił jak najpóźniej. Albo zobaczmy sobie na mamę, którą odwiedzają jej dzieci. I przychodzi ten moment, kiedy muszą oni już jechać, bo mówią: mamo, musimy jechać, bo jutro musimy wstać do pracy. To mama jakby chciała jak najwięcej tych sekund jeszcze zabrać z tego momentu, kiedy jej dzieci wyjadą, bo tak je bardzo kocha, że chciałaby ten moment zatrzymać jak najdłużej. Albo zobaczmy z innej perspektywy. Dziś mamy wspomnienie świętego Mikołaja. I to jest też taki czas, kiedy na przykład dzieci oczekują na jakiś podarunek, prezent, czy to dziś, czy to dwudziestego czwartego grudnia. I często rodzice, chcąc w jakimś stopniu zmobilizować swoje dzieci, mówią kilka dni na przykład przed tym dniem: bądź grzeczny, bo inaczej Mikołaj przyniesie ci rózgę. I dzieci tak odliczają, a jeszcze pięć dni, cztery dni, trzy, o jutro będzie Mikołaj, będzie już spokojnie, już mama nie będzie ode mnie aż tyle wymagać. I zobaczmy, że jest to czas oczekiwania na. Człowiek z kolei, który pracuje zawodowo, ma różne cele w tej pracy. Jeden pracuje po to, aby utrzymać swoją rodzinę. Drugi pracuje po to, aby rozwijać się i zrobić jakąś wielką karierę. A trzeci pracuje dla przyjemności, co nie znaczy, że jakoś te cele ze sobą nie są powiązane, łączą się i tak dalej. Osoba starsza z kolei to, to różnie bywa, bo czasami jest tak, że ktoś na przykład mówi, że a, nie mam co robić, nudzę się, a drugi powie, o, mam tyle zajęć, że czas mi tak szybko leci. I taki, taka historia z życia pewnej młodej kobiety, która mieszkała kilkanaście lat w mieście, pojechała do swoich rodziców i tak się żali, że a ja tak mieszkam w tym mieście, nudzę się, a jej tato mówi tak: ale słuchaj, a zobacz, ja tutaj mieszkam na wiosce, wyjdę sobie rano na ogród, tu trawę skoszę, poprzycinam drzewa, tutaj gdzieś coś porobię, coś naprawię. I tak mi czas szybko leci, że dzień mi bardzo szybko ucieka. Perspektywa czasu w zależności od tego, jak ją wykorzystujemy, bywa różna. Czasami nam się dłuży, czasami nie. Ale popatrzmy sobie na tych, którzy żyli w czasach Pana Jezusa i chwilę po Jego śmierci i zmartwychwstaniu. Otóż ci, którzy przeżyli, zmartw- widzieli zmartwychwstanie Pana Jezusa, Jego wstąpienie, myśleli, że Pan Jezus powróci na ziemię lada moment. Ale tak sobie myślę, że z perspektywy czasu tego, jaki jest do dziś, czyli ponad dwóch tysięcy lat, to gdyby Chrystus jeszcze przyszedł w pierwszym wieku, to jednocześnie zobaczmy, jak, nie, jak niewielu, jak mało byłoby męczenników, świętych, nawróconych grzeszników, tych, którzy poznali Chrystusa, którzy czynili miłosierdzie, którzy wielbili Boga tutaj na ziemi. I tak sobie myślę, że Pan Bóg może i celowo odwleka ten moment swojego przyjścia, aby w jakimś stopniu też i pokazać nam ludziom, abyśmy mieli więcej tych przykładów do naśladowania Go w codziennym życiu. I ktoś by mógł powiedzieć, o, ksiądz próbuje zwrócić naszą uwagę, abyśmy nie oczekiwali końca świata. Ale nie o to mi chodzi, ponieważ my, jako ludzie przeżywający teraz Adwent, oczekujemy na ponowne przyjście Chrystusa. Kiedy ono będzie, nie wiemy, dlatego musimy być na to gotowi. Zarówno na ten moment, kiedy Chrystus przyjdzie na końcu świata, jak i ten moment, kiedy przyjdzie i nam pożegnać się z tym światem i spotkać się z Panem Bogiem na sądzie. Ale zobaczmy też to z innej perspektywy, bo tak jak ci żyjący w pierwszym wieku myśleli, że Chrystus przyjdzie lada moment, to przecież trzysta lat później żył nasz patron, święty Mikołaj, który przecież też oczekiwał na przyjście Chrystusa i zobaczmy, w jaki świetny sposób to czynił. Czynił poprzez miłosierdzie. Ale zobaczmy jeszcze na inną rzecz, bo jest taka historia z jego życia, kiedy płynął on statkiem do Ziemi Świętej, jeden z marynarzy wypadł za burtę i niestety utonął. I kiedy jego koledzy, przyjaciele wyciągnęli go, jego ciało, to pierwsze co zrobili, poszli do Mikołaja, aby prosić go, by wejrzał w niebo i pomógł im w tej trudnej sytuacji. I Mikołaj wskrzesił tego marynarza, co okazało się też później wiele dobrego uczyniło dla tych, którzy byli na tym statku. Ale nie o to chodzi, bo zobaczmy, co uczynili marynarze. Poszli do Mikołaja. Czyli gdyby on był człowiekiem, który nie żyłby tak, jak uczy Chrystus, gdyby w ich oczach nie był Bożym człowiekiem, gdyby to dobro, które czyni, za nim nie szło, to oni by nawet nie, nie pomyśleli o tym, że mogą się do niego zwrócić o pomoc, że on może wyprosić taką wielką łaskę. Tak samo bohater dzisiejszej Ewangelii, święty Jan Chrzciciel, miał konkretny cel – przygotować ludzi na przyjście Mesjasza. I mamy zdanie: głos wołającego na pustyni. Poszedł na pustynię. Miał przygotować ludzi na przyjście Mesjasza, a ten poszedł na miejsce, gdzie nie ma nikogo, gdzie nie ma życia. Wyobrażamy sobie pustynię jako sam piasek, wysokie temperatury i tak dalej. Po co on tam poszedł? Ale zobaczmy, że to, jak żył Jan Chrzciciel, to, że autentycznie był on człowiekiem Bożym, że jego świadectwo przyczyniło się do tego, że ludzie, którzy go spotkali, byli chyba zdumieni tym, że wieść o tym, że Jan Chrzciciel jest w danym miejscu, rozeszła się tak szybko. I patrzymy sobie teraz geograficznie. Ciągnęła do niego cała judzka kraina oraz wszyscy mieszkańcy Jerozolimy. To chociażby ze względu na tych mieszkańców Jerozolimy możemy dostrzec, że musieli oni pokonać wiele kilometrów, aby dotrzeć na to miejsce pustynne i dodatkowo jeszcze znaleźć Jana Chrzciciela. Czyli krótko mówiąc, musieli poświęcić swój czas, aby tego Bożego człowieka znaleźć. A przecież chociażby te słowa, które mówi Jan Chrzciciel: przygotujcie drogę Panu, prostujcie dla Niego ścieżki, oto były takie, są takie konkretne, to są słowa wymagania, słowa, które w jakimś stopniu nawiązują do tego, że człowiek, który przychodził do Jana Chrzciciela, miał konkretne zadanie: zmienić swoje życie, aby być przygotowanym na przyjście Mesjasza i na to, co będzie się działo w tym czasie. Ale zobaczmy też na tych ludzi, którzy szli do Jana Chrzciciela. Oni przecież nie musieli tego robić, ale byli tak zdeterminowani, że pokonali wiele trudności, aby do Jana Chrzciciela przyjść. I to jest niewątpliwie też i wskazówka dla nas, ludzi dwudziestego pierwszego wieku. Bo zobaczmy, że słowa wymagań: przygotujcie drogę Panu, prostujcie ścieżki dla Niego, Nie znajdziemy na wielkich billboardach. Dlaczego? Ponieważ dziś niestety bardzo rzadko stawia się wymagania. Próbuje się przyjąć człowieka takim, jakim jest, a nie wymaga się od niego, aby stawał się lepszy. Stawał się człowiekiem, który będzie walczył ze swoimi grzechami, słabościami i przez to też to później niesie konsekwencje tego, że dzieje się wewnątrz człowieka tragedia, bo on nie może znikąd znaleźć pomocy, bo nikt nie chce wyciągnąć do niego ręki, bo wszyscy mówią, bądź taki, jaki jesteś, ale nie powiedzą, bądź jeszcze lepszy, staraj się, podejmij wyzwanie, aby jednocześnie też być tym, który będzie jeszcze mocniejszy, czy w wierze, czy w swoim codziennym życiu. I myślę, że kiedy patrzymy sobie czy na świętego Jana Chrzciciela, czy na świętego Mikołaja, to jeszcze bardzo ważna rzecz jest w tym, co oni robili. Bo może sam fakt, że święty Jan Chrzciciel wyszedł na pustynię, pokazuje to, jak był człowiekiem pokornym, a jednocześnie nie szukał poklasku u ludzi. I tak samo święty Mikołaj. Zobaczmy, że on, jak chciał czynić coś dobrego, czyli jak mówimy, rozdawał ubogim tę jałmużnę, wrzucał im ją przez okno, to nie czynił tego w ciągu dnia, tylko w nocy, aby nikt nie widział. Ale ludzie są przecież sprytni i szybko odkryli, kto to dobro czyni. Ale myślę, że intencją Mikołaja, biskupa, nie było to, aby ludzie o tym mówili i wielbili go, jak on jest dobry, że tak ludziom pomaga, ale konkretną jego intencją była ta miłość do bliźniego, pomóc mu bezinteresownie. Jako człowiek związany z mediami mogę też powiedzieć, że zauważam to bardzo, taką trochę manipulację w naszym kierunku. Właśnie na zasadzie tego kreowania wizerunku człowieka, danego celebryty, pod kątem tego, jaki on jest dobry, jak pomaga. Często to jest taka zagrywka P R-owska, żeby w jakimś stopniu może ocieplić czyjś wizerunek, żeby może zataić pewną ciemną rzeczywistość, albo przygotować człowieka do jakiejś misji, na przykład takiej, która może później pociągnąć tłumy, albo jednocześnie jakiś pogląd zafałszować. Przez lata pokazuje się człowieka jako tego, który czyni dobrze. Piszą o tym w nagłówkach gazet, piszą to wszystkie tabloidy. W internecie słyszymy, jaki to jest dobry człowiek, on pomaga na tej płaszczyźnie, na tej, tutaj wręczył tyle pieniędzy. A później po jakimś czasie, kiedy ludzie tak patrzą, o jaki to jest sympatyczny człowiek, jaki wspaniały, pojawiają się pewnego rodzaju problemy, które niekoniecznie muszą nieść za sobą dobro. I pytają się tego człowieka i on później kreuje opinię ludzi.
I zobaczmy, to jest wykorzystanie dobra do tego, aby w jakimś stopniu kształtować człowieka, niekoniecznie do dobra, niekoniecznie do tego, żeby przyniosło to dobro. Mam nadzieję, że Pani rozumiecie, o co mi chodzi. I to jest właśnie też i zadanie dla każdego z nas, żeby być człowiekiem na wzór świętego Mikołaja, ale nie takiego, jakiego pokazują nam chociażby w telewizji. Jak biskupa zamienili w krasnala i to jeszcze takiego z otyłością, który nic wielkiego nam nie przenosi poza tym, żebyśmy byli ludźmi, którzy będą konsumpcyjnie zadowoleni. Ale mamy być tymi, którzy będą czynić dobro, nie oczekując za to żadnej chwały, żadnego zysku, żadnej pochwały. Czynić dobro tak, aby budować i kształtować swoją tożsamość, swoją duszę, a przede wszystkim kształtować swoją drogę do zbawienia. I wiem, że to jest takie ludzkie, że my lubimy, kiedy ktoś nas pochwali. Ale przykład świętego Mikołaja pokazuje nam, świętego Mikołaja biskupa, że tak naprawdę my nie musimy oczekiwać tej chwały, bo jeżeli ludzie widzą dobro, to chcą znaleźć źródło tego dobra. A kiedy je odnajdą, to jednocześnie też i my damy wtedy piękne świadectwo wiary, że uczyniliśmy coś, nie chcąc za to nic. Więc to jest też taka dobra wskazówka, dobre przesłanie naszego patrona, bo każdy patron jest nam po to dany, abyśmy go naśladowali. Dlatego korzystając z tego, że jesteśmy w czasie przygotowania do świąt Narodzenia Pańskiego, naśladujmy świętego Mikołaja w czynieniu dobra. Amen.